Kadry i HR-y w każdej firmie to ta część organizacji, która powinna być najbardziej wrażliwa nie tylko na zmiany prawa, ale też na to, jak to prawo jest stosowane i czy rzeczywiście w danej firmie jest stosowane. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o temacie, który w HR-ze powinien być absolutnym fundamentem każdego procesu. Mowa tu oczywiście o dyskryminacji w zatrudnieniu, a dokładniej o tym, jak rozpoznać dyskryminację pośrednią i bezpośrednią w procesach rekrutacyjnych i awansowych. To ważny temat nie tylko z punktu widzenia prawa, ale też z punktu widzenia wizerunku, z punktu widzenia efektywności biznesu. Bo organizacja, która stosuje praktyki dyskryminacyjne, ryzykuje nie tylko proces sądowy, ryzykuje też utratę najlepszych talentów i reputacji na rynku. A to już jest coś, czego nie da się przecenić. Ale zacznijmy od podstaw. Dyskryminacja bezpośrednia to sytuacja, w której ktoś jest traktowany gorzej wyłącznie z powodu cechy, która jest prawnie chroniona. I Polski Kodeks Pracy mówi wprost, pracodawca nie może różnicować pracowników ze względu na płeć, wiek, niepełnosprawność, rasę, religię, narodowość, orientację seksualną, przekonania polityczne czy sytuację rodzinną. Brzmi to jasno, prawda? Przykłady z życia? Kandydatka została odrzucona w rekrutacji, bo ma małe dziecko i pewnie będzie brała zwolnienia lekarskie. Starszy pracownik został pominięty przy awansie, bo młodszy szybciej ogarnie nowe technologie. Osoba z niepełnosprawnością nie została dopuszczona do rozmowy, bo na pewno nie poradzi sobie w dynamicznym środowisku. To są klasyczne przypadki dyskryminacji bezpośredniej, łatwe do zauważenia, bo są otwarcie powiązane z cechą chronioną. Trochę trudniej jest z dyskryminacją pośrednią. Tu sprawa jest bardziej złożona i właśnie dlatego często ta dyskryminacja pośrednia bywa niewidoczna. Dyskryminacja pośrednia to sytuacja, w której na pozór neutralne kryterium, neutralny wymóg, neutralna procedura w praktyce stawia określoną grupę osób w gorszej sytuacji.
Weźmy przykład z rekrutacji. Firma pisze w ogłoszeniu: szukamy osoby młodej, dynamicznej do młodego zespołu. To brzmi niewinnie, prawda? A jednak jest to sygnał dla osób po 40 czy po 50 roku życia: nie pasujesz do nas. Efekt? Kandydaci starsi rezygnują z aplikacji, a firma sama ogranicza sobie pulę talentów. Inny przykład? Wymaganie pełnej dyspozycyjności i gotowości do pracy w godzinach wieczornych. Na pierwszy rzut oka jest to uzasadnione biznesowo, ale w praktyce może wykluczyć rodziców małych dzieci, może wykluczyć osoby opiekujące się bliskimi czy pracowników z niepełnosprawnością. Albo jeszcze inny scenariusz. Polityka awansów, w której promuje się tylko osoby pracujące w pełnym wymiarze godzin. Na papierze to wygląda naprawdę neutralnie, ale w praktyce uderza w młode mamy czy w ojców, którzy korzystają na przykład z obniżonego etatu. I właśnie w tym tkwi pułapka dyskryminacji pośredniej. Intencje mogą być dobre, ale efekt jest już wykluczający. Co to oznacza dla HR-ów? Po pierwsze, pamiętajcie, że prawo pracy nigdy nie pyta o intencje. Jeśli efekt jest dyskryminujący, to organizacja ponosi odpowiedzialność, choćby miała najlepsze intencje. Dlatego HR musi patrzeć krytycznie na wszystkie swoje procedury. Nie tylko na ogłoszenia rekrutacyjne, ale też na przykład na polityki awansowe, na regulaminy pracy, na systemy premiowe, a nawet na język w komunikacji wewnętrznej. W praktyce będzie to oznaczało kilka kluczowych działań. Po pierwsze, audyt języka w ogłoszeniach i komunikatach. Zamiast młody i dynamiczny, lepiej napisać otwarty na współpracę, chętny do rozwoju. Regularne przeglądy danych płacowych i awansowych. Kto faktycznie awansuje? Czy nie ma ukrytego wzorca, że awansuje głównie na przykład mężczyzna albo osoba bez dzieci? Dalej szkolenia dla menedżerów, bo to oni na co dzień podejmują decyzje i ich nieświadome uprzedzenia mogą przesądzić o dyskryminacji. I na koniec odważne pytania w HR. Czy dany wymóg naprawdę jest konieczny? Czy pełna dyspozycyjność to rzeczywista potrzeba, czy tylko tak się przyjęło? Warto też pamiętać o psychologicznym aspekcie. Często dyskryminacja nie wynika ze złej woli, ale po prostu z utartych schematów i stereotypów. Bo młodzi są bardziej elastyczni, bo kobieta po powrocie z macierzyńskiego na pewno będzie mniej zaangażowana, bo osoby z niepełnosprawnościami nie poradzą sobie w wymagającym środowisku.
To są mikroprzekonania, które przekładają się na realne decyzje kadrowe, a każda taka decyzja ma konsekwencje prawne i wizerunkowe. I na koniec pytania, które warto zadać sobie w HR. Czy nasze procesy dają równe szanse każdemu kandydatowi? Czy awans w naszej organizacji faktycznie zależy od kompetencji, czy też od tego, kto lepiej pasuje do kultury firmy? Czy mamy odwagę zmienić procedury, które nieświadomie wykluczają wartościowych kandydatów? Bo prawdziwa różnorodność zaczyna się wtedy, gdy procesy są tak zaprojektowane, żeby każdy miał realne szanse. A pamiętajmy, nieintencjonalna dyskryminacja to też dyskryminacja. Dlatego zachęcam Cię, by przyjrzeć się procesom w Twojej organizacji. Być może odkryjesz, że niektóre neutralne zasady wcale takie neutralne nie są. A zmieniając je, zyskasz nie tylko spokój prawny, ale też dostęp do szerszej puli talentów i bardziej zaangażowany, różnorodny zespół. I to jest właśnie rola nowoczesnego HR-u. Nie tylko pilnować zgodności z prawem, ale też aktywnie usuwać bariery, które mogą blokować rozwój ludzi i firmy. A teraz jestem ciekawa, czy w Twojej firmie zdarzyło się, że neutralna na pozór zasada okazała się wykluczająca? Daj znać w komentarzu, bo wymiana doświadczeń jest najlepszą lekcją dla wszystkich. Dziękuję Ci za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli Ci się podobało, zasubskrybuj mój kanał, żeby widzieć więcej takich treści. I oczywiście udostępnij link do tego filmu swoim znajomym z HR-u. Niech oni też wiedzą, jak działać zgodnie z prawem. Bo pamiętaj, zgodnie z prawem to bezpieczniej.